Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Wciśnij Start, z tej strony Azji. I dzisiaj rozpakowujemy limitowaną edycję Xboxa One X Cyberpunk 2077 Edition. Konsolka trafiła do sprzedaży bodajże w sobotę. Jest dzisiaj wtorek i rozpakowujemy ją właśnie, zobaczymy, co jest w środku, co nas czeka tak naprawdę. Być może jeszcze sami na przykład nie macie Xboxa One X i być może się zastanawialiście nad tym, czy to kupić. No moim zdaniem ten zestaw jest dość tani, jeśli chodzi o to, co on oferuje, ponieważ jakby gierka na konsolę, no musimy liczyć, że będzie kosztować pewnie, z drugiej strony to samo, że będzie kosztować pewnie jakieś 250 zł. Sama konsola kosztuje teoretycznie na Windows Store 1399, ale jak uda się Wam trafić ją za taką cenę, to naprawdę cud nad Wisłą. Ja osobiście kupiłem za 1500 zł. I odjąć cenę tej gry, czyli 250 zł, mamy za 1250 zł grę, konsolę limitowaną. Moim zdaniem jest to dobry deal. Mimo wszystko, bardzo, bardzo dobry deal. Okej, zabieramy się za rozpakowanie w takim razie. Widzimy, że jest obwoluta, która to wszystko trzyma. Czy to jest jeszcze od dołu? Jest. No proszę. Bardzo ładny motyw na pudełku, naprawdę. Szanuję. Zobaczmy, jak teraz to otworzyć. Od dołu. A może być od dołu. Czemu nie? Wiecie co, zrobimy to w ten sposób. Mamy tutaj w środku takie pudełko. Zaraz zobaczymy, co w nim jest.
Aha, w sumie niewiele. <laughs> Jak na tak duże pudełko to niewiele. W środku mamy podstawkę. Bardzo fajnie, że dali podstawkę. Zazwyczaj trzeba podstawkę dokupić. Tutaj mamy w zestawie. O, super bajer. Osobiście bardzo lubię konsole, które można postawić pionowo. I trochę się denerwowałem, że nie dawali podstawki do PS4 Pro, kiedy to wyszło. Nie wiem, czy dają do wszystkich One X'ów. Jeśli tak, to napiszcie mi w komentarzu. Jeśli nie, no to super, że dali w takim razie. Okay, tu jest sama konsolka, ale to może ją jeszcze zostawimy sobie. Zobaczymy, co mamy jeszcze. Wszystkie pudełka są z tym motywem, więc akurat całkiem fajnie. O, tutaj mamy kabel zasilający, ok. <laughs> No, kabel HDMI w bardzo fajnym kolorze, trochę kontrowersyjnym, może niektórym nie pasować to, że taki kabelek ciągnie się z tyłu telewizora. Ale bardzo fajny, bardzo fajny kolorek, podoba mi się. No i sam padzik. Padzika już mam, co prawda, bo kupiłem sobie oddzielnie padzik. Ale dla tych, którzy nie widzieli, to mogę od razu pokazać wszystko, ponieważ już go używam od dłuższego czasu. I mogę pokazać to, co on ma sobą do zaoferowania. Więc o ile jest to zwykły padzik, ok. Wygląda jak zwykły padzik, ale tak. Przyciski są 3D zatopione w przezroczystym plastiku. Gałka jest częściowo czerwona, tutaj są bumpery czerwone. Z tej strony oczywiście szare. Wydrapane No Future i muszę przyznać, że akurat cała ta część i to wydrapanie jest po prostu mega. Jest naprawdę bardzo wysokiej jakości. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale to wszystko wygląda, jakby to było dosłownie ręcznie robione. Super. No i z tyłu mamy jeszcze te gumowe gripy. I muszę przyznać, że akurat te gumowane gripy to jest dla mnie coś, z czym się już nie mogę rozstać w tym momencie. Moim zdaniem każdy pad powinien to posiadać. I żeby nie było, pudełko całe w środku jest żółte z napisem Cyberpunk. Z tego co widzę, to chyba można je po prostu odwrócić jakby. Można rozczepić to pudełko i odwrócić je. Wraz z padzikiem standardowo już dostajemy paczuszkę z bateriami Duracell. Nawet nie będę sprawdzał, ciekawe czy dali nowe, czy rocznik jest jakiś 2019, jak to ostatnio kupowałem Xboxowego pada i dostałem baterię właśnie przeterminowany rok. I to tu mamy jeszcze w pudełku, tutaj zauważyłem, że została mi jeszcze książeczka niby gwarancyjna. Dobra, zabieramy się za creme de la creme, czyli samą konsolkę. Zobaczcie to.
Ten motyw jest naprawdę śliczny. Tak jak mało którego Xboxa warto stawiać pionowo, no tak ten jednak jest super, naprawdę. No i oczywiście tutaj te motywy. Jestem bardzo ciekawy, czy to są fluorescencyjną farbą zrobione, czy nie. Bo jakby tutaj nie ma LEDów. Z tego co widziałem, nie ma. Co prawda pokazywali, że niby są na tej całej swojej prezentacji. To Wam od razu powiem, że cała faktura tego jest bardzo fajna, ponieważ mamy tu jakby różne materiały. To trochę przypomina takie szczotkowane aluminium. To jest widać ewidentnie, że to jest jakiś lakier właśnie. Tu jest w ogóle jakaś szorstka, dziwna powierzchnia. Cały ten segment. Możecie nawet usłyszeć właśnie. To już jest bardziej błyszczący lakier, że tak powiem. Chociaż też taki ma wrażenie takiego troszkę zmatowiałego. Co jest bardzo fajne i ktoś się też śmiał w internecie z tego co czytałem, że jeśli upuścisz <laughs> konsolę bądź upuścisz pada, to właściwie tylko dodasz do charakteru tej konsoli. I coś w tym być może jest. No jest to bardzo fajne. Moim zdaniem edycja w sam raz dla każdego, kto już się jara na Cyberpunka. A jeśli ktoś się nie jara, to chyba też jest spoko. Ponieważ bądź co bądź, pewnie ta edycja dość szybko się sprzeda i będzie można później ją opylić, że tak powiem, z zyskiem. Nie pokazałem Wam jeszcze jednej rzeczy, ponieważ dostajemy taką karteczkę w środku. I tutaj mamy tak, Cyberpunka. <laughs> Haha, myśleliście, że to jest kodzik, tak? Nie ma, nie ma kodziku. Teoretycznie jest po prostu tak, że odpalamy konsolę i jakby już mamy przybitą do naszego konta giereczkę. No dobra, spoko. A mamy jeszcze tak. Game Pass Ultimate oczywiście. Tak patrzę, czy jest to gdzieś. Game Pass Ultimate, który już mam osobiście i nie potrzebuję zbytnio tego. I jeszcze taki Quick Start Guide, żebyśmy wiedzieli, jak to podłączyć. Co akurat nie jest zbyt trudne, no ale być może komuś pomoże. I to by było na tyle. Dziękuję za to, że byliście ze mną i pomogliście mi tutaj rozpakować to. Do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się. Cześć!